Maj za majem, lipiec za lipcem, żaby kumkają, świerszcz stroi skrzypce. Lata biegną w pieskiej pogodzie, rodzą się dni, człowiek się rodzi. I to jest właśnie z przyrodą w zgodzie, bardzo wyraźnie człowiek się rodzi. I to jest właśnie szczęście złociste, rodzi się człowiek, by chwilkę istnieć. W sekundeczce króciutkiej jak błysk błyskawicy przychodzimy na świat i uczymy się liczyć. Chcemy smak poznać słów i nauczyć się ciszy, żeby trochę pogadać, żeby trochę usłyszeć. Maj za majem, lipiec za lipcem, żaby kumkają, świerszcz stroi skrzypce. Na tej ziemi życie ucieka, zdychają dni, w niebie ktoś czeka. I to jest właśnie z przyrodą w zgodzie, bardzo wyraźnie człowiek odchodzi. I to jest właśnie życie jak listek, człowiek odchodzi, przestaje istnieć. W sekundeczce króciutkiej jak błysk błyskawicy odchodzimy gdzieś tam, gdzie czekają wspólnicy, gdzie czekają, byś im opowiedział, jak było, po cholerę się żyje oraz co to jest miłość.